Pieśń Neobarska na owe słowa Zbawiciela: nie możecie dwom panom służyć. Ciemne dnie, wicher dmie, z chmur wypada grom, zdrada chce nająć mnie w służbę panom dwom. Cóż mi więc zostaje? Idę tam, kędy mam wiekuisty dom. Mówią stój, na nic bój przeciw hufcom stom. Mówię sam, jakże mam służyć panom dwom. Cóż mi więc zostaje? Idę tam, kędy mam wiekuisty dom. Rad nie rad, nie chcę zdrad na pochybel łzom. Wolę krzyż przyjąć niż służyć panom dwom. Cóż mi więc zostaje? Idę tam, kędy mam wiekuisty dom, bo tam blask Bożych łask świeci wiecznym dniom. W świetle cnót Boży lud widzi chwałę swą. Cóż mi więc zostaje? Idę tam, kędy mam wiekuisty dom. Gdzieżbym śmiał rajski dział i do niebios prom stracić przez grzeszny kres służbę panom dwom. Cóż mi więc zostaje? Idę tam, kędy mam wiekuisty dom. Cóż mi więc zostaje? Idę tam, kędy mam wiekuisty dom. Idę tam, kędy mam wiekuisty dom.